Chciałam opowiedzieć o książkach, które mam właściwie w trzech stadiach przeczytania. Tę książkę już przeczytałam. Tę książkę właśnie w tej chwili czytam. A o tej dopiero się dowiedziałam, dopiero ją dostałam i dopiero będę przymierzać się do tej książki. I tak, dwie pierwsze, o których chcę powiedzieć, to są książki dla dzieci, czyli mój ulubiony gatunek. Pierwsza to jest książka z wydawnictwa PIS Joanny Wachowiak, nominowanej do nagrody Książka Roku 2014 polskiej sekcji IBBY, Kot Kameleon. Bardzo prosta książka tak naprawdę, prosta opowieść, sympatyczna, rodzinna. Główna bohaterka Natalia po raz pierwszy ma spędzić czas sama ze swoją babcią na wsi. I oczywiście nastawia się na to, że będzie nuda, że nic się nie będzie działo, jak to na wsi. Nie ma komputera, nie zapakowała żadnych swoich gier. Co ona będzie robić? Jest w rozpaczy. Natomiast okazuje się, że dom babci jest w pewien sposób magiczny, że kot, który tam mieszka, ma też jakieś takie ciekawe właściwości. I dzieją się fajne rzeczy. I to, co myślę najfajniejsze jest w tej książce, to to, że pokazuje taką dziecięcą wyobraźnię, pokazuje to, jak w dzieciństwie właśnie wielka jest rola tej wyobraźni. A całość właśnie przepięknie ilustruje Emilia Dziubak. Pokażę ilustracje. Ilustracje są po prostu absolutnie genialne. Tutaj nawet są jakieś bilety PKP, bo oczywiście czytam książki w PKP, w MPK i gdzie się tylko da. Tak, takie właśnie magiczne krajobrazy znajdują się w tej książce. Tutaj jest pani lekko magiczna. Taka historia. I pokażę mój ulubiony obrazek z tej książki. O, to jest właśnie to. Myślę, że to jest jedna z piękniejszych ilustracji, jakie w ostatnim czasie w ogóle widziałam. Druga książka dla dzieci, którą myślę, że bardzo warto polecić, to jest wydawnictwo Prószyński i Ska. Skąd właściwie wiemy, jaki jest Bóg? Historyjki dla ciekawskich dzieci. Tak jak mówiłam, jeszcze nie czytałam tej książki, więc może nie będę jej tak kategorycznie oceniać, ale to, co na pewno, dlaczego warto zwrócić na nią uwagę. To jest książka, która porusza takie najtrudniejsze pytania, jakie dzieci zadają. Dlaczego jest śmierć? Dlaczego niektórzy rodzą się kalekami? Kim właściwie jest Bóg? Skąd o tym wiemy? Czym jest dusza? Gdzie idziemy po śmierci? Wszystkie te pytania, które myślę, że każde dziecko prędzej czy później zada.
Tutaj tych odpowiedzi udziela akurat teolog. Myślę, że warto na pewno tą książkę przeczytać najpierw, zanim się ją da dziecku, dlatego żeby po prostu sprawdzić, czy rzeczywiście to jest dokładnie to, co chcemy dziecku przekazać, czy czasem ta teoria autora jednak nie jest troszkę inna. Natomiast jest to, myślę, świetny punkt wyjścia, zresztą on o tym sam pisze. To jest punkt wyjścia do dyskusji z dzieckiem na takie najważniejsze tematy. I ta dyskusja, myślę, może być fantastyczna, może być naprawdę pokazująca najważniejsze rzeczy, o których dziecko potrzebuje wiedzieć. Także zachęcam do tej książki, zachęcam do takich dyskusji. Skąd właściwie wiemy, jaki jest Bóg? Historyjki dla ciekawskich dzieci. Skoro już jesteśmy przy ciekawości świata i ciekawości tego, co dzieje się gdzieś tam w człowieku, to jest Historia wewnętrzna. Słynna książka ostatnimi czasy. Książka, co tu ukrywać, o układzie pokarmowym, książka o jelitach, książka o tym, co dzieje się wewnątrz człowieka. Ona przypomina mi te filmiki, które kiedyś w dawnych czasach były bardzo, bardzo popularne wśród dzieci, czyli skąd się wzięło życie, bo opowiada w taki prosty i naprawdę fascynujący sposób o tym, co się dzieje wewnątrz człowieka. Dowiedziałam się już, a jestem gdzieś za połową, naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy. Co ciekawe też większość tych rzeczy to są takie praktyczne informacje, które po prostu pomagają gdzieś tam wzmóc czujność a propos swojego zdrowia. Myślę, że ten trochę taki temat tabu, temat, który nie jest na pewno najbardziej eleganckim tematem na świecie, to jest jednak bardzo ważne i ciekawe, szczególnie gdzieś tam informacja o tym, jak bardzo unerwiony jest ten system układu pokarmowego. Mówi wiele o tym, jak to jest ważne też, ważne to są te narządy i jak po prostu trzeba zachować tę czujność co do tego, co tam się dzieje. No i tak jak mówiłam, jestem laikiem zupełnym, nie mam żadnej wiedzy biologicznej dalszej niż liceum, a jednak jestem w stanie zrozumieć to, o czym piszą, a autorka właśnie jest lekarzem i napisała tę książkę wspólnie z siostrą, która jest z kolei ilustratorką i dzięki temu ta książka też właśnie jest do pokazywania, bo mamy tutaj bardzo fajne, bardzo zabawne ilustracje. Na przykład.
Także bardzo polecam. Recenzja na pewno ukaże się w ciągu kilku najbliższych dni na portalu księgarskim. A polecała Agnieszka Grzegorzewska w Światowym Dniu Książki 23 kwietnia z Wrocławia.